Przede wszystkim chciałem podziękować i pogratulować mojej drużynie za ogromną wolę walki, za dużą determinację i za wiarę w to, że możemy wygrać. Graliśmy z drużyną, która prezentuje bardzo dobry futbol, bardzo wysoko postawiona poprzeczkę. Wydaje mi się, że stały fragment gry, stałe fragmenty gry, które bardzo dobrze nam wychodzą w tym, w tej rundzie, zadecydowało o tym, że, że strzeliliśmy bramkę i wygraliśmy jeden zero. Mecz był bardzo trudny.
Mieliśmy bardzo trudny tydzień, ograliśmy trzy spotkania. Fizycznie nie wyglądaliśmy źle, ale oczywiście w pewnym momencie trudny mecz z Arką i trudny mecz z Bełchatowem zrobił swoje. Natomiast rzeczywiście mankamentem jest to, że mamy sytuację, oddaliśmy piętnaście strzałów, to jest dużo jak na mecz w Ekstraklasie i na mecz z Legią. I w sieci jest zero i stąd jest porażka.
My też mieliśmy w pierwszej połowie, w drugiej też troszkę lepiej graliśmy oczywiście, ale, ale mówię, no, dzisiaj bardzo wyrównany mecz, walka. Korona, Korona chciała zdobyć minimum remis, nie udało się to nam, my, my mamy trzy punkty bardzo ważne.
Najważniejsze są bramki, a myśmy tych bramki dzisiaj nie strzelili. Jedna bramka Legia strzeliła i wygrała mecz. Chcemy nas zbyt mocno, mi się wydaje, że strzelać te bramki. Wiadomo, mamy taki, e, gramy o utrzymanie, chcemy jak najszybciej strzelić bramkę, wygrać ten mecz, a nie zawsze tak wychodzi. No ale powinniśmy w tych sytuacjach strzelić przynajmniej jedną bramkę dzisiaj.